Samochód, który prezentuję, to jest Scania R450 Hybrid. Ona wyposażona jest w pantograf marki Siemens. Teraz ten pantograf jest uniesiony. My jedziemy na samym prądzie. Ten samochód pobiera prąd z tej oto sieci. Ilość prądu, która jest pobierana, jest jakby dwa razy większa niż chwilowe zapotrzebowanie silnika elektrycznego. Czyli przejeżdżając kilometr, o, teraz pantograf się opuścił, kierowca go opuścił przełącznikiem, mówiąc bardziej konkretnie, gdyż będziemy zjeżdżali. Jednocześnie załączył się silnik diesla. Moglibyśmy też pojechać na silniku elektrycznym. Teraz na tym elektryku mamy około 10 km zasięgu, ale jedziemy na silniku diesla, więc tak to wygląda. Ten przełącznik do opuszczania, podnoszenia pantografu, on znajduje się tutaj wśród tych przycisków. Pantograf ewentualnie mógłby opuścić się sam.
So, guck, jetzt kannst du sehen, wenn ich retarde, jetzt lädt er wieder voll.
A ja. Tutaj mi jeszcze pokazuje, że przy hamowaniu silnikiem prąd jest dodatkowo generowany, więc nie tylko nie używamy hamulca zasadniczego, ale też ładujemy sobie baterię, dzięki temu zwiększamy zasięg na prądzie. Natomiast wracając do pantografu, ten pantograf mógłby się też opuścić sam, na przykład w czasie silnego hamowania awaryjnego. On posiada czujniki, które za to odpowiadają. Ja też dodam, że nie mogę jechać tym samochodem sam, nie mogę sam nim kierować, ponieważ kierowcy tych prototypów z pantografami przechodzą całodniowe szkolenie. Tutaj są około 4 godziny samej teorii związanej z prądem. Tak to obecnie wygląda, ponieważ jest to dosyć nowa technologia. Tutaj możecie też zobaczyć, kto jeździ autostradą A5 pod Frankfurtem, zapewne zna tą charakterystyczną sieć elektryczną.
Jetzt ist wieder.
Teraz przeszliśmy na sam prąd.
Jetzt bekomme ich das Signal und jetzt fahre ich hoch. Und an den Pfeilen sehe ich, wie ich unter der Leitung gerade bin. Ne?
Und jetzt ist rein elektrisch. Also Drehzahlmesser ist auf 0.
I jak widzicie, obrotomierz zupełnie leży. Jedziemy na samym prądzie.